E, Witam Państwa serdecznie, nazywam się Adam Nożykowski, pełnię funkcję dyrektora w Pionie Bankowości Prywatnej e, Noble Banku. E, Właściwie co, kilka słów na mój temat. Całą karierę jestem z, związany z branżą finansową, w, wcześniej z branżą doradztwa finansowego, obecnie jest to bankowość. Właściwie w dwa tysiące czwartym roku wspólnie z kolegami tworzyliśmy, otwieraliśmy Open Finance, czyli obecnie spółkę giełdową. I właściwie wtedy już zauważyliśmy, że w Polsce brakuje instytucji wyspecjalizowanych w usługach dla klientów zamożnych. Od tego momentu też właściwie rok później już po otworzeniu tej spółki, no, która nam się nawet bardzo rozrosła, bardziej niż, niż, niż nawet na początku marzyliśmy, też zaczęliśmy od razu działania zmierzające w kierunku zagospodarowania tej niszy, jaka w tym momencie była w Polsce. W związku z tym podjęliśmy działania w, zmierzające do stworzenia, stworzenia instytucji wyspecjalizowanej w obsłudze klientów zamożnych, czyli Noble Bank, który obecnie jest częścią Getin Noble Bank. Jak się okazuje, klienci zamożni to są klienci, którzy są często dużo bardziej świadomi potrzeby funkcjonowania pewnego rodzaju usług. Open Finance nie spełniał, nie spełniał szeregu założeń, które chcieliśmy zrealizować. Klienci w Open Finance doskonale sobie radzi w obsłudze klientów segmentu średniego, natomiast segmentu masowego, natomiast w przypadku usług typu private banking klienci mają zdecydowanie bardziej wyrafinowane potrzeby, bardziej skonkretyzowane, skonkretyzowane zapotrzebowanie. Natomiast jeżeli już mówimy o konkretnych usługach, to w przypadku private bankingu czy obsłudze klienta zamożnego wyglądało to tak, że to nie są tylko wyłącznie e, sposób obsługi, czy zindywidualizowana obsługa, czy indywidualny doradca, ale również konkretne produkty i usługi, które w innych instytucjach no, nie są wymagane albo inaczej nawet są zbędne. To między innymi jest to zarządzanie całością majątku, w tym konsultacje biznesowe, a częścią, częścią tego typu usług jest również transfer czy pomoc w transferze międzypokoleniowym. Cóż to jest ten transfer międzypokoleniowy? No, transfer międzypokoleniowy to jest przede wszystkim odpowiedź na pytanie, jak zabezpieczyć majątek no, w dość prosty, przyjemny, przede wszystkim tani sposób przekazać kolejnym pokoleniom. Transfer, do transferu międzypokoleniowego no właściwie możemy podchodzić dwójnasób. No przede wszystkim myślimy o tym transferze międzypokoleniowy w momencie, czy mamy na myśli przede wszystkim moment, kiedy następuje śmierć i w tym momencie następuje przekazanie tego majątku pozostałym czy kolejnym pokoleniom. Natomiast transfer międzypokoleniowy również może albo powinien często następować jeszcze za życia donatora, więc o tym też mówi się od samego początku. Dlaczego jest tak istotne, dlaczego to jest tak ważne? No jest dość znana sprawa sprzed no, już dobrych, ładnych paru lat, która też była opisywana na łamach prasy, w, gdzie bardzo zamożny człowiek w bardzo młodym wieku, no jak jesteśmy młodzi, to wydaje nam się, że jesteśmy nieśmiertelni, niezniszczalni. Otóż to niestety tak nie jest. No nie, nie zadbał w, w odpowiednim momencie o transfer międzypokoleniowy. No niestety z przyczyn, z przyczyn naturalnych, to był zawał serca, zmarł w bardzo młodym wieku, jeszcze dużo przed czterdziestką. No i niestety okazało się, że jeżeli mówimy o kwestiach prawnych, absolutnie o to nie zadbał. No i rodzina dochodziła właściwie z grubsza trzy lata do tego, co on miał. Bo oni w, w, w grę wchodziły nie tylko i wyłącznie udziały w spółkach, tak, czy w spółkach giełdowych, ale również inne aktywa, nieruchomości, udziały w przedsiębiorstwach zagranicznych. No i rodzina tak na dobrą sprawę, nie wiem, czy oni do końca doszli do wszystkiego. E, przede wszystkim do tego tam, gdzie był tak zwanym cichym, cichym wspólnikiem, gdzie nie był na, na pierwszy rzut oka widoczny. Jak się okazuje, ten transfer międzypokoleniowy, czy pokładanie tych rzeczy w miarę wcześnie jest bardzo, e, bardzo istotne. Ja pominę, pominę noty, noty prawne, bo one może nie są clue tego, jeśli będzie chciał, to sobie z pewnością, z pewnością to zagospodaruję, jeżeli chodzi o prezentację po konferencji. Natomiast no przede wszystkim my też staramy się pomóc naszym klientom, czy też czasami to też jest kwestia uświadomienia potrzeby e, zagospodarowania tak ważnej kwestii, jaką jest transfer międzypokoleniowy. I w tym wypadku jako bank wychodzimy oczywiście naprzeciw potrzeb, ale też często jest tak, że to my inicjujemy taką potrzebę w kliencie. No, często jest tak, że nasi pracownicy występują nie tylko jako osoba, która zarządza majątkiem, aktywami finansowy-, finansowymi, ale również są to aktywa niefinansowe, nieruchomości, udziały w spółkach. Często nasi pracownicy występują w tym wypadku jako konsultanci biznesowi. W związku z tym przekazanie, przekazanie tej, te, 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 czy właściwie transfer międzypokoleniowy to polega nie tylko i wyłącznie na transferze aktywów, ale czasami też na transferze wiedzy, wiedzy i, i, i supportu dotyczącego zarządzania niektórymi projektami i biznesami. Wbrew pozorom te rzeczy prywatne i, e, i biznesowe, one są bardzo, bardzo ze sobą związane. W końcu czy udział w spółce, którą mamy, to czy tylko wyłącznie są to, czy to jest kwestia biznesowa, czy już kwestia prywatna. Myślę, że te rzeczy zdecydowanie ze sobą się łączą. No i tak, jeżeli, jeżeli już mówimy o formach transferu międzypokoleniowego, no to takie podstawowe formy transferu, no to jest przede wszystkim e, testament. To jest taka najprostsza, najprostsza sytuacja. No oczywiście on zaczyna funkcjonować, czyli dotyczy no, sytuacji, kiedy następuje zgon, śmierć. Dopiero w tym momencie e, ten testament zaczyna funkcjonować. Oczywiście może być jeszcze fundacja, trust, czy polisa inwestycyjna, czy fundusz inwestycyjny zamknięty, bo w ten sposób też można dokonywać transferu, transferu międzypokoleniowego. Jeżeli już mówimy o kwestii testamentu, no testament, testament jest takim dość prostym narzędziem i dość relatywnie tanim. Oczywiście no jest szereg wyrogów, wymogów formalnych dotyczących testamentu, czyli kwestia pisemna, czy kwestia złożenia oświadczenia w, w obecności, no, najlepiej w tym wypadku notariusza, ale to mogą być inne osoby. Natomiast no, testament, testament reguluje wiele rzeczy. Możemy spisywać kilka testamentów, tak? Co pięć lat dokonywać, dokonywać zmian na naszej woli. Natomiast e, oczywiście najbardziej aktualny, najważniejszy i ostatni. Jeżeli w sprzeczności stoją zapisy te pierwsze, czy właściwie jeżeli było, były dwa testamenty, to w rzeczywistości najistotniejsze zapisy i wznoszące zapisy poprzednich są zapisy ostatniego testamentu. Z testamentem jest tak, że czasami on jest odkrywany po latach, już po podziale majątku jako takiego. No i w tym, w tym wypadku sytuacja, sytuacja jest taka, że jeżeli mówimy już o, o testamencie, to oczywiście nawet jeżeli nastąpi podział majątku, ten podział majątku to droga sądowa musi być rozpoczęta od nowa. No oczywiście testament, testament jako taki no, ma szereg, szereg wad, które są dość istotne, bo przede wszystkim można go podważyć. No i w tym momencie przede wszystkim przy dużych pieniądzach zaczynają się problemy. Jeżeli ktoś obawia się tego, że taki testament może być w przyszłości podważany, no oczywiście może się zabezpieczyć przed, przed tym, gdzie w, może być podważone, czy właściwie przede wszystkim takim podstawowym czynnikiem, który jest brany pod uwagę, to działanie w stanie wyłączającym świadome albo swobodne podjęcie decyzji lub wyrażanie woli. woli tak? Możemy mieć sytuację działania pod wpływem błędu, czy groźby, czy pod wpływem leków. Więc w tym wypadku działania czy badania medyczne dołączone do takiego testamentu absolutnie wykluczają pewnego rodzaju też możliwości podważenia. Natomiast jeżeli się boimy tego, no to absolutnie możemy skorzystać z, z innych, z innych form transferu międzypokoleniowego. To testament następuje, to jest sytuacja taka, gdzie następuje zgon.
Jest jedna kwestia. Natomiast czasami też możemy dokonać transferu międzypokoleniowego jeszcze za życia, jeżeli chcemy to wykorzystać. Może, możemy mieć do czynienia w tym wypadku, w tym wypadku również z, z fundacją na bazie prawa międzynarodowego. Jeżeli mówimy tutaj o testamencie na bazie prawa międzynarodowego, no to przede wszystkim fundacji, fundacji na bazie, na bazie prawa międzynarodowego, no to jest jedna z ciekawszych formuł, jeżeli mówimy o przekazaniu majątku jako takiego i tylko nie, nie musi to być majątek finansowy. Natomiast założenie fundacji prywatnej, offshore'owej na bazie chociażby prawa Liechtensteinu, czy na prawie Panamy, czy, czy na Bahamach, czy chociażby też na Antylach Niderlandzkich. Co najciekawsze, no tutaj akurat przepisy w tych krajach trochę inaczej regulują kwestię fundacji niż w Polsce, ponieważ fundacja w Polsce e, no, musi mieć cel publiczny. Natomiast w przypadku chociażby fundacji na prawie Panamy czy Liechtensteinu takiego celu e, wcale nie musi wskazywać. W związku z tym jedynym głównym celem działania wprost wpisanym w jej statucie może być tylko i wyłącznie zabezpieczenie majątku, jak i działanie na korzyść osoby obdarowanej w tym wypadku. Więc tutaj też tego typu formy transferu międzypokoleniowego no, dają możliwość optymalizacji podatkowej. To tak jest w przypadku też fundacji, fundacji na prawie, na prawie Panamy, gdzie dochody, które są zyskiwane z innych, z innych krajów, właściwie nie są na miejscu opodatkowane. Co też istotne w przypadku, w przypadku tego typu form, no, w, możemy też mieć do czynienia z, z dość istotną kwestią, ponieważ bariera geograficzna nie ma tutaj znaczenia. Ponieważ tak na dobrą sprawę fundacja działa oczywiście w innym kraju, natomiast wszelkie aktywa finansowe lub niefinansowe mogą być ulokowane w innych miejscach świata, czyli równie dobrze możemy funkcjonować z naszego kraju, z Polski operować, natomiast to tylko wyłącznie przeniesienie, przeniesienie prawne, korzystanie z ochrony, z ochrony prawnej w tej sytuacji. Więc to jest też to jest jedna z, z ciekawszych, z ciekawszych form transferu. No i oczywiście to jest kwestia przygotowania odpowiedniej dokumentacji, natomiast to jest kwestia przygotowania tak tych dokumentów, żeby donator lub wszyscy, wszystkie osoby uczestniczące w tym, czyli obdarujący i obdarowany, czuli się bezpiecznie z punktu widzenia W też możliwości wyprowadzenia ewentualnie majątku z takiej, z takiej fundacji. No ale odpowiednia dokumentacja właściwie w stu procentach to właściwie w znacznym stopniu e, zabezpiecza. E, Dość ciekawą formą jest e, trust. No przede wszystkim no tutaj w przypadku, w przypadku trustu no jest, jest to dość ciekawa forma, natomiast no w Polsce właściwie niespotykana, przede wszystkim w krajach anglosaskich, dość mocno, dość mocno eksponowana zarówno w Wielkiej Brytanii, jak i w niektórych też właściwie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast tutaj poszczególne, poszczególne regulacje federalne też indywidualnie określają charakter, czy regulują szczegóły dotyczące takiego trustu. Natomiast jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o truście w tym, w tym wypadku, no to trust ma też dość, dość istotną korzyść związaną z tym, że jeżeli następuje transfer majątku do, w, w, form, czy w formie trustu, czyli tak na dobrą sprawę to jest forma przekazania przez osobę X majątku, czy przekazujemy zarządzanie w komuś, kogo nazywamy trustee, i ta osoba ma realizować konkretny cel na rzecz osoby Y. I co też jest bardzo ciekawe z punktu widzenia też dochodzenia różnego rodzaju praw i wierzytelności, to właściwie można rozgraniczyć część tego majątku, przekazać w formie trustu i to jest właściwie wykluczone z egzekucji jakiejkolwiek. Więc, natomiast w Polsce no, raczej dość, dość rzadko spotykana forma. W Stanach to są Alaska Trust czy inne formy, tego typu formy na świecie. Dość ciekawym i popularnym rozwiązaniem przede wszystkim aktywów, czy głównie aktywów, tylko wyłącznie aktywów finansowych, jest polisa inwestycyjna. Tutaj jeżeli mówimy, to to jest oczywiście polisa, dotyczy transferu, transferu międzypokoleniowego. Najciekawszy moment jest ten, przynajmniej z punktu widzenia prawnego, nie mówię rodziny, to jest ten, gdzie następuje śmierć. Można przekazać za pomocą, za pomocą polisy aktywa finansowe. Za pomocą polisy można też przekazać aktywa finansowe w przypadku, gdy jedna i druga osoba ciągle żyje. To jest dość popularna forma, gdzie osoba X zakłada, zakłada polisę, w, to jest ubezpieczająca, ubezpieczonym jest, ubezpieczonym jest zupełnie inna osoba. Będzie to polisa na życie i dożycie w momencie spełnienia, spełnienia konkretnej, konkretnego zapisu z umowy ubezpieczeniowej czy z warunków ubezpieczenia, czyli następuje dożycie. Polisa może być na rok czy na dwa.
Nie musi to wcale być dłuższy okres czasu. Następuje spełnienie świadczenia ubezpieczeniowego i transfer aktywów do osoby niespokrewnionej zupełnie. W ten sposób też można przekazać środki finansowe. Natomiast jeżeli już mówimy o sytuacji takiej, gdzie, gdzie następuje zgon, no to jest też dość prosta i jasna, klarowna forma przekazania aktywów finansowych i zabezpieczenia, zabezpieczenia rodziny w znacznej części, ponieważ wypłata świadczenia ubezpieczeniowego następuje dość szybko. Takie, taką polisę można sobie zażyczyć przy większych aktywach, uszyć po prostu na miarę z indywidualnymi zapisami umowy ubezpieczeniowej, więc to też jest dość, dość proste. Natomiast polisa, poli, dobrze, dobrze przygotowana polisa może też bardzo dobrze chronić również przed podatkiem od zysków kapitałowych. Jako dość prosty przykład można, można podać, że jeżeli mam wpłaconą kwotę jednego miliona złotych, zysk w postaci dwudziestu procent, załóżmy, że były to fundusze inwestycyjne, czy to tak zwane, może to popularny unit link, wypłata, wypłata jest milion dwieście tysięcy normalnie, byłoby to opodatkowane podatkiem od zysków kapitałowych. Jeżeli następowałby, byłoby to już, nie miałoby to ochrony prawnej w postaci polisy, to niestety obdarowany byłby jeszcze obarczony całością podatku od, nie tylko od zysku, ale całej kwoty przekazanej, tak przykład miliona dwieście tysięcy. W przypadku polisy, w przypadku polisy mamy sytuację taką, że po pierwsze mamy brak podatku od darowizn, jasna, klarowna sprawa, a dodatkowo nie mamy jeszcze podatku od zysków kapitałowych. Więc tutaj w tym wypadku podwójna, podwójna korzyść. To jest bardzo popularne narzędzie. Kiedyś, kiedyś wydawało nam się, że osoby starsze nie powinny zakładać polis, bo nie ma to sensu i tak dalej. Natomiast osoby starsze wbrew pozorom zdecydowanie powinny zakładać polisy pod względem przede wszystkim transferu. No, wydawało się, że łatwiej zgromadzić pieniądze na lokacie i przekazać te pieniądze komuś. Polisa daje dużo szybszy dostęp do tych pieniędzy niż nawet lokata bankowa albo środki zgromadzone na rachunku bankowym. Wyobraźmy sobie sytuację taką, że gdy ktoś umiera i następuje, środki są zablokowane na rachunku, jeżeli jest to przede wszystkim większa kwota, to jest do momentu z, zakończenia postępowania sądowego. Czasami to trwa bardzo długo i dość skutecznie pieniądze na takim rachunku mogą do zakończenia takiego postępowania mogą być zablokowane. Pozbawiamy wstępnych, no czasami nawet środków do życia. Pomimo tego, że pieniądze na rachunku są, czy środki na rachunku są. Może być sytuacja taka, że, czy jeżeli jest to dobrze, dobrze przygotowane ze strony prawnej rozwiązanie, to w przypadku polisy, polisa może również ustrzec Ustrzec donat, czy właściwie zstępnych przed, przed stratą. No jeżeli ktoś chce trzymać pieniądze chociażby w formie funduszy inwestycyjnych, proszę bardzo, ale może mieć też sytuację, sytuację taką, gdzie te fundusze wygenerowały stratę. Co wiemy dobrze, że kryzys pokazał, że ta strata może być bardzo dotkliwa, rzędu pięćdziesięciu i więcej procent. Przykład to jest taki, że załóżmy, że mamy stratę rzędu dwudziestu procent. Najczęściej w przypadku, w przypadku polisy musimy mieć zapisane, zapisa-, zapisaną sumę ubezpieczenia. I taka suma ubezpieczenia często w przypadku nawet zwykłych polis jest zapisywana e, jako kwota wpłacona. W związku z tym w przypadku zgonu ubezpieczenie ryzyka, takiego ryzyka w przypadku polisy jest bardzo niski koszt, ale w przypadku zgonu też w, do, otrzym-, otrzymują zstępni właściwie osoby wskazane jako uposażone tą kwotę, tą kwotę, która została minimum wpłacona. Czyli tak na dobrą sprawę mamy ochronę, ochronę w formie polisy nawet przed stratą na takim funduszu. E, tak, to, to, to jest jedna z popularniejszych form wykorzystywanych. No nie musi to być akurat, nie trzeba być milionerem, żeby skorzystać z takiej formy. E, jest to dość, dość, dość popularne. E, oczywiście też w przypadku większych kwot można wykorzystać fundusz inwestycyjny zamknięty, to jest popularny F I Z do zarówno optymalizacji podatkowej, jak i transferu międzypokoleniowego. To jest dość, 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 dość prosta sprawa. No, w przypadku to jest dość, dość, to jest dość, dość prosta konstrukcja. Zakładamy fundusz inwestycyjny zamknięty, sto procent udziału takiego funduszu przekazujemy danej osobie. W przypadku aktywów takiego funduszu możemy mieć raz do czynienia z, z aktywami finansowymi, ale mogą to być również nieruchomości i inne aktywa. Czyli nie dotyczy tylko to wyłącznie aktywów finansowych. Natomiast w przypadku F I Z A, funduszu inwestycyjnego zamkniętego, mamy jeszcze jedną korzyść związaną z, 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 z takim, z takim transferem. Przede wszystkim takim, że fundusz, wykonując operacje wewnątrz, też nie jest obarczony podatkiem, podatkiem od zysków kapitałowych chociażby. Jeżeli mamy nieruchomość, która została nabyta za, za milion złotych, sprzedana za dwa, to tak na dobrą sprawę ten podatek dopiero by się pojawił, pojawił w momencie wycofania na części aktywów. Natomiast taki fundusz, póki obraca, obraca środkami, no, nie ponosi kosztów. No to dość istotnym jest bariera wejścia. No, koszty, koszty działania, koszty działania funduszu gdzieś około dwustu tysięcy złotych w skali roku. W związku z tym te korzyści podatkowe muszą, muszą przekraczać tą kwotę, więc realnie, tak żeby faktycznie miało to sens, taka kwota aktywów, którymi obraca fundusz, powinna mieć gdzieś, obejmować około, zakładam, że to jest minimum dwadzieścia, dwadzieścia milionów złotych. I od tej kwoty faktycznie opłaca się już taki fundusz założyć. Natomiast te poszczególne formy Transferu międzypokoleniowego w ich dobór zależy przede wszystkim też od naszego celu i tego, co chcemy zrobić. Czy przekazać te pieniądze dopiero, czy środki aktywa dopiero z chwilą śmierci, czy w momencie, czy jeszcze z naszego życia. No, trzeba też zdawać sobie sprawę z tego, że część tych form jest obarczona barierą wejścia, czyli kosztem utrzymywania funduszu, fundacji, czy, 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 czy innej, innej spółki. Natomiast też często łączy się różnego tego typu rozwiązania, w, czyli nie ma, nie można powiedzieć, że jedno z nich jest najlepsze, ewidentnie warto z niego korzystać, to zależy od aktywów, które da, ma dana osoba, czy formy aktywów, jakie chce przekazać, bo niekoniecznie muszą to być środki finansowe, również inne aktywa. Natomiast staramy się też w banku, w banku operować, operować nie tylko wyłącznie aktywami, nie tylko wyłącznie, nie tylko wyłącznie kwestią pieniądza, czy czegoś da się przeliczyć. Pamiętajmy o tym, że dość istotnym aktywem jest wiedza. W momencie, kiedy przede wszystkim w sytuacji takiej, gdzie następuje śmierć, w tym momencie mamy do czynienia z transferem, z transferem aktywów na kolejne pokolenia. Bardzo istotnym, istotną kwestią jest śmierć. To jest jedna, jedna z sytuacji, która też ostatnio mieliśmy do czynienia z, z jednym z naszych klientów. Załóżmy, że ktoś z, z, umrze, natomiast no, jest żona i małe dzieci. No, żona, no, jak to, no, widzę tutaj, panie są dobrze zorientowane finansowo, ale no, część pań tylko pachnie głównie w domu, niekoniecznie zajmuje się finansami, jest mało zaangażowana w to, co się dzieje nie tylko wyłącznie z pieniędzmi, ale też ze spółkami czy z podmiotami zależnymi od e, danej osoby. W związku z tym wtedy celem, jeżeli taka jest, taka jest wola i jest to wcześniej przygotowana, jest to również wprowadzenie biznesowe w, w te działania, czy w te spółki, które były, były prowadzone. I to jest również wtedy działanie, działanie dość istotne z punktu widzenia, z punktu widzenia przekazania szybkiego wejścia, można powiedzieć, w, w te spółki i te podmioty. Bo od strony prawnej załóżmy, że sytuacja jest dobrze przygotowana, natomiast od strony biznesowej też trzeba często taką osobę wprowadzić. Jeżeli taka, jeżeli takie, taki, takie zapisy i takie informacje i takie, taka była wola danej osoby, no to faktycznie takie wprowadzenie biznesowe może być, nastąpić z pomocą, z pomocą bankiera czy osoby, która pomagała zarządzać całością majątku, ale również spełniała funkcję, funkcję konsultanta biznesowego. Tak na dobrą sprawę to, to wszystko. Temat jest bardzo szeroki, jak to, jak to często bywa. Diabeł tkwi w szczegółach, przede wszystkim w kwestii zapisów, zapisów umownych, więc tutaj trzeba to dopasować do konkretnej osoby. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Na wszelkie pytania ewentualnie odpowiem w trakcie przerwy kawowej, bo widzę, że tu trochę nam się przesunęło. Dziękuję jeszcze raz.